Ja sobie Witam na dzisiejszym spotkaniu. Mam na imię Wojciech i będę opowiadał o tym, co się dzieje w przestrzeni nowego internetu, czyli Web trzy, a dzieje się bardzo dużo. Będę mówił o inwestowaniu w tej przestrzeni internetowej. Będę mówił o nowych technologiach, bo na tych technologiach, jak pokazuje ostatnie trzydzieści lat, można naprawdę bardzo dobrze zarobić. No i oczywiście zarabianie pieniądze, nie ma w tym nic złego, że chcemy, chcemy zarabiać. Myślę, że nasz projekt, projekt METFI, o którym też powiem co nieco, bardzo dobrze się wkomponowuje w te, w te czasy. I tak jak mówimy in blockchain we trust, o blockchainie też, też powiem co nieco, przy czym e, te informacje mają charakter edukacyjny. Chcę, żebyś to wszystko po przesłuchaniu przeanalizował i samodzielnie podjął decyzję. Mamy styczeń, właściwie połowę stycznia, Anno Domini dwa tysiące dwudziestego czwartego, no i zaczynamy. Myślę, że na początek warto wspomnieć o historii internetu, komercyjnego internetu, który występ, wystartował trzy dekady temu i ten pierwszy internet był właściwie taki w jedną stronę tylko. Tam były przeglądarki, a użytkownik, który korzystał z tego internetu, był konsumentem, konsumował tylko, no ale bardzo ważną była informacja, przekaz informacji, bo można powiedzieć, że w latach osiemdziesiątych skończyła się epoka industrialna i zaczęła się epoka informacyjna, więc informacja właściwie zaczęła odgrywać bardzo ważną rolę po osiemdziesiątych latach ubiegłego stulecia. I w Web dwa, czyli w nowej generacji internetu, zmieniła się trochę sytuacja, bowiem użytkownik nie tylko konsumował te informacje, ale również informacją, zwłaszcza o sobie, dzielił się z innymi, dzielił się, na czym korzystały różne aplikacje, które się pojawiły. Wiadomo, że, że mówimy tutaj o Facebooku, o Skype'ie, o Spotify'u, Twitterze. Wszystkie te aplikacje dostawały informacje o użytkowniku, przetwarzały je, tworzyły bazy danych, no i oczywiście wykorzystywały je w odpowiedni sposób. Więc użytkownik stał się z konsumenta produktem. To wszystko było oparte na bazie danych, czyli było scentralizowane. Natomiast w dwa tysiące czternastym roku pojawia się nowa wersja internetu, Web trzy. W przeciwieństwie do Web dwa jest zdecentralizowana. Całkowicie ta przestrzeń jest zdecentralizowana, czyli nie ma baz danych, nie zbiera się informacji o użytkownikach, wszystko jest rozproszone, ale bezpieczne. Pojawia się wartość, która jest przekazywana między użytkownikami. Użytkownik staje się w stu procentach właścicielem tej wartości. Mówimy tutaj o aktywach cyfrowych. Jest pełne zaufanie, bo to wszystko jest oparte o nową technologię, technologię blockchainu. Blockchain to takie, można powiedzieć, oprogramowanie, który, które służy zapisowi transakcji, przekazywania sobie wartości, transakcji finansowych na przykład. Jest to absolutnie bezpieczne, bezobsługowe, rodzaj takiego automatycznego oprogramowania, które sprawia, że człowiek nie ma tam dostępu. Rozliczane jest to wszystko samodzielnie, automatycznie, bez pośredników, w związku z tym są zdecydowanie mniejsze koszty, więc naprawdę jest to rewolucja, można by, by tak rzec. No i w przestrzeni tego internetu pojawia się, jak i w poprzednich ich wersjach, możliwość zarabiania. Jeżeli inwestujemy w nowe technologie, takie choćby jak blockchain, jeżeli inwestujemy w nowe projekty, które na tym blockchainie istnieją, to możemy liczyć się naprawdę z niemałymi zyskami. O tym wszystkim piszą poczytne magazyny Forbes, Global Finance, Time, Bloomberg, Yahoo Finance. Piszą o wielkim potencjale tego nowego sektora ekonomii, który się pojawił w tej przestrzeni nowego internetu, Web trzy, o świecie metaversów, czyli tych cyfrowych platform, czy A I, czyli sztucznej inteligencji. Potencjał tego rynku obliczają na trzynaście bilionów dolarów amerykańskich do roku dwa tysiące trzydziestego, co stanowi wzrost o trzydzieści dwa tysiące pięćset procent. I co ciekawe, do podobnych wniosków dochodzą też instytucje finansowe, banki, The City, J P Morgan też mówią o tym, że potencjał gospodarczy tego nowego sektora do dwa tysiące trzydziestego roku to trzynaście bilionów dolarów amerykańskich, czyli wzrost o trzydzieści dwa tysiące procent. I co ciekawe, twierdzą, że do dwa tysiące trzydziestego roku będzie tam pięć miliardów użytkowników. Więc myślę, że inwestorzy, którzy w tej chwili lokują tam swój kapitał, mogą liczyć na znaczne zyski. I w tej przestrzeni jest ulokowany nasz projekt METFI dao. dao to zdecentralizowana, autonomiczna organizacja, która zrzesza w swoich szeregach inwestorów. Inwestorzy zbierają kapitał, inwestują go w jakieś ciekawe projekty, licząc na, na duży zwrot, na, na duży zysk. I co ciekawe, my już jesteśmy w tej przestrzeni od ponad półtora roku. My nie jesteśmy jakimś takim projektem, który wystartował miesiąc, dwa miesiące temu, pół roku temu. My mamy już pewne zasoby finansowe, mamy skarbiec, o którym powiem. Powiem, ile tam e, mamy kapitału zgromadzonego. Mamy też już projekty, w które zainwestowaliśmy, więc nie jesteśmy takim nowicjuszem na, na tym rynku, na tym nowym sektorze ekonomii. Mamy już się czym pochwalić, więc myślę, że można by było zaryzykować i do nas przystąpić, bo każda inwestycja łączy się z ryzykiem. Nasz projekt też jest oparty o tą technologię blockchain, podobnie jak Bitcoin, który wystartował w dwa tysiące dziewiątym roku. To są początki tej technologii blockchain.
Parę dni temu Bitcoin obchodził swoje piętnaste urodziny i właściwie można by powiedzieć, że z Bitcoinem właśnie przyszedł blockchain. Natomiast to wszystko, co się dzieje w tej chwili, dwa dni temu zostały zarejestrowane E T F-y na Bitcoina, czyli właściwie można by powiedzieć, że te cyfrowe aktywa, jakim, jakim są bitcoiny, zostały zaakceptowane przez instytucje państwowe i można takim instytucjom, bankom inwestować w bitcoina, kupować te E T F-y i proponować to swoim klientom. Także my jesteśmy na takiej, powiedziałbym, równoległej drodze. My mamy trochę inną ofertę niż, niż a Bitcoin, według mnie ciekawszą, bardziej atrakcyjną, ale jest to właściwie no, ten sam świat. Świat internetu, tego Web trzy i aktywów cyfrowych. Więc my jako dao mamy strukturę jakby zupełnie przeciwną do struktury korporacyjnej. Nie mamy C E O, nie mamy zarządu, nie mamy biur, więc nie mamy kosztów związanych z utrzymaniem biur. Nie, nie jesteśmy też zależni od decyzji zarządów, od decyzji ludzi, których jest garstka, a którzy stanowią o przyszłości rzeszy ludzi zatrudnionych w tych korporacjach. Więc garstka ludzi decyduje o tym, co, co jest dobre dla, dla setek, dla tysięcy ludzi. U nas jest absolutnie odwrotnie. Jest to społeczność całkowicie demokratyczna. My głosujemy nad każdą naszą decyzją, nad każdą naszą inwestycją. Po debacie jest głosowanie. No i na pewno takimi atutami naszej organizacji jest to, że jesteśmy na blockchainie, czyli właściwie jest to oprogramowanie, które jest całkowicie bezobsługowe, człowiek nie ma do niego dostępu, że jest to zdecentralizowane, rozproszone, nie ma, nie ma właściwie zbierania danych o nas, że zarządzane przez społeczność, głosowanie, mamy ich na koncie w tej chwili sześćdziesiąt sześć, że mamy sto procent własności tego, co w skarbcu i bardzo ważna rzecz, to, że wszystko, co robimy, jest transparentne. To można śledzić na stronie Statistics, metfi kropka i o i tam wszystkie zmiany są nanoszone na bieżąco.
Więc jesteśmy, no nie mamy nic, nic do ukrycia. Okay? I mamy taką, taką wizję, żeby stać się inkubatorem numer jeden w świecie metaversu, w świecie Web trzy i sztucznej inteligencji, inkubatorem numer jeden dla, dla nowych projektów, dla startupów. I szukamy właśnie takich startupów, które bardzo dobrze rokują. Takie najlepsze nazywane są jednorożcami. Jednorożce to, to takie projekty, których wartość rynkowa przekracza miliard dolarów. No i tutaj mamy kilka przykładów takich jednorożców. Zoom, Facebook, Google, Apple, Microsoft, Amazon, czy wspomniany już wcześniej Bitcoin. To są projekty, które kiedyś też wystartowały od zera. Być może, że ktoś widział w nich jakiś potencjał, zainwestował w nie i dał im tą siłę, dał im kapitał i dzięki temu nastąpił, nastąpił wzrost. My właśnie takich projektów szukamy, takich, takich jednorożców, unicornów. No i ponieważ jesteśmy już ponad półtora roku na rynku, więc mamy już w swoim portfolio kilka takich właśnie projektów. Big Time, Sandbox, Evermoon, MetaQuiz czy MetaBit. I w naszym skarbcu w tej chwili znajduje się blisko szesnaście milionów dolarów, z czego te zainwestowane projekty są warte ponad sześć milionów. Szukamy kolejnych, mamy do zainwestowania ponad, ponad milion dolarów i myślę, że nasi deweloperzy, którzy już nieraz udowodnili, że są naprawdę profesjonalistami, szukają, szukają kolejnych. Sandbox i Big Time to są kandydaci na jednorożce. Bo jak zobaczysz, zainwestowane sześćset tysięcy w Big Time jest w tej chwili warte blisko milion czterysta tysięcy dolarów. Natomiast Sandbox osiemset pięćdziesiąt tysięcy dolarów, zainwestowane dokładnie rok temu, w styczniu rok temu. W tej chwili jest warte blisko trzy i pół miliona dolarów.
Więc to są naprawdę bardzo dobre inwestycje. Oczywiście będziemy mieli tych inwestycji więcej. Obstawimy tych koni na wyścigach kilkadziesiąt i nawet jeżeli jeden, dwa, trzy okażą się tymi jednorożcami, to myślę, że to nam wystarczy. To da nam potężną siłę, potężny przyrost kapitału. My jako ich udziałowcy będą nasze akcje, nasze udziały wraz z ich udziałami rosły. I w tej chwili, ponieważ no, mamy swoje udziały, mamy tokeny, w tej chwili na rynku jest blisko dziewięćdziesiąt siedem milionów tych udziałów, tych tokenów, co stanowi kapitalizację rynkową rzędu dwustu trzech milionów dolarów. Jest nas blisko dwadzieścia siedem tysięcy, tyle przynajmniej jest podpiętych portfeli do naszego projektu i ci nasi inwestorzy w liczbie dwudziestu siedmiu tysięcy inwest-, no, inwestują swój kapitał, decydują o, o wszystkim. Nawet jeden dolar nie opuści naszego skarbca bez głosowania, bez decyzji większości. A zwykle poprzedzone to jest debatą, potem ustawiamy progi inwestycyjne, czy w dany projekt, który nam wszystkim się podoba, zainwestujemy dwieście pięćdziesiąt tysięcy, czy pięćset tysięcy, czy siedemset pięćdziesiąt tysięcy i po odbytym głosowaniu uruchamiane są odpowiednie mechanizmy i, i te, te kwoty opuszczają nasz skarbiec za naszą zgodą. Ale mamy też taką opcję veto button, czyli jeżeli ktoś w momencie, kiedy już głosowanie się odbyło, zauważy jakieś rzeczy bardzo niepokojące, to może skorzystać z tego przycisku weto i zatrzymać tę transakcję. Wtedy odpowiednie procedury są uruchamiane i decydujemy, czy to weto jest uzasadnione, czy nie. Na razie z taką sytuacją się jeszcze nie spotkaliśmy, ale oczywiście to się wiąże z wielką odpowiedzialnością osoby, która taką decyzję podejmuje. No, muszą być jakieś przesłanki ku temu, żeby, żeby taki projekt, taką decyzję powstrzymać. Ale jest taka możliwość, to jest, co jest bardzo e, unikatowe, jeśli chodzi o tego typu projekty.
I teraz nasz token, nasz udział jest wart około dwóch dolarów w tej chwili. No i oczywiście możemy te tokeny, te udziały kupić na giełdzie od początku istnienia naszego projektu. One są na giełdzie zdecentralizowanej PancakeSwap i też na dwóch scentralizowanych giełdach, między innymi Gate kropka i o. I oczywiście zakupu dokonujemy za pomocą takiej aplikacji, którą trzeba sobie założyć. To jest na przykład MetaMask, ten lisek, taki portfel zdecentralizowany, w którym przechowujemy wszystkie swoje walory. I to jest takie podstawowe narzędzie do funkcjonowania w Web trzy, które no, służy do, do przechowywania naszych wartości, naszych walorów i do ich przesyłania. Jest to absolutnie bezpieczne i żeby założyć sobie taką aplikację, nie musimy podawać swojego imienia, nazwiska, adresu zamieszkania, e-maila czy, czy numeru telefonu. Jesteśmy tam całkowicie anonimowi. No i oczywiście zakupując takie, takie tokeny, liczymy na to, że ich wartość wzrośnie. To jest podobnie jak z bitcoinem. Kupimy bitcoina dzisiaj i mamy nadzieję, że za dwa lata on będzie wart dwa razy tyle, dziesięć razy tyle. Podobnie z naszymi tokenami METFI, które zakupimy na giełdzie. Ale możemy to zrobić nieco inaczej. Możemy zakupić tokeny i do tego kupić oprogramowanie. Mamy dziesięć różnych poziomów tego oprogramowania. To oprogramowanie się nazywa kontrakt. Tak jak tutaj po lewej stronie widzisz, to jest powiązane z tymi obrazkami przedstawiającymi zwierzęta żyjące w morzu. I dziesięć takich poziomów inwestycyjnych mamy, dziesięć takich oprogramowań. Jeżeli kupimy taki kontrakt, to nabywamy cyfrowe świadectwo własności z tym oprogramowaniem. To jest N F T albo D P R. No i oczywiście w zależności od tego, ile za ten kontrakt, za to oprogramowanie zapłacimy, mamy, im więcej zapłacimy, tym większe korzyści otrzymamy. Czyli kupując na przykład sto tokenów na giełdzie, za rok, za dwa lata, za pięć lat będziemy mieli dalej sto tokenów. Natomiast kupując je z oprogramowaniem, jednym z najważniejszych praw, które w tym oprogramowaniu nabywamy, jest prawo do namnażania się naszego kapitału, czyli takie oprocentowanie, ale wysokie oprocentowanie. Krewetka plus razy jeden, czyli, czyli podwojenie. Przy stu tokenach robi się dwieście. W tym samym czasie na poziomie czwartym fish, ryba plus razy cztery, przy stu tokenach będziemy mieli ich pięćset i tak dalej, i tak dalej. Więc myślę, że, że tutaj e, mamy do czynienia jakby z dwoma dźwigniami. Dźwignia wartości, to co jest przy Bitcoinie i innych kryptowalutach, ale też i dźwignia ilości, czyli pomnażamy nasz kapitał i to, co ciekawe, jest dopisywane zgodnie z tym naszym oprogramowaniem co dwanaście godzin. To oprogramowanie zawiera też prawo nasze do dywidend, prawo do specjalnych premii, prawo do głosowania, o którym wspomniałem wcześniej, no i e, prawo do rezygnacji. Kontrakt jest bezterminowy, więc możemy go zamknąć mm, właściwie kiedy uznamy za stosowne, kiedy będziemy uważać, że, że już zarobiliśmy na tyle, że, że możemy pozycję zamknąć. I to była taka pierwsza jakby możliwość zarabiania, czyli taka pasywna, nie musimy nic robić, a to się nam namnaża. Natomiast druga, dla aktywnych, dla influencerów, dla tych, którzy nie mają na początek kapitału, a chcą go sobie zarobić wewnątrz projektu, to oczywiście za afiliację, za promowanie tego projektu można otrzymać odpowiednią prowizję. To jest pięć procent wartości kontraktu, czyli w przypadku a krewetki to będzie pięć dolarów, w przypadku ryby siedemdziesiąt pięć dolarów. W taki sposób można oczywiście sobie też jakby przyspieszyć ten e, swój zysk, ten zarobek w naszym, w naszym projekcie. I to wszystko, a co, co do tej pory nam się udało zgromadzić, to wszystko, co osiągnęliśmy, zostało zbadane, jest cały czas badane przez firmę Certik. To jest amerykańska firma zajmująca się projektami, które chodzą na blockchainie i to jest właściwie numer jeden na świecie. Oni dokonują takich audytów. Myśmy pierwsze pieniądze, wydali właśnie sześćdziesiąt tysięcy dolarów po głosowaniu na to, żeby CertiK nas sprawdził. I my poddaliśmy się takiemu stałemu audytowi w tej chwili. Jest, jest taka opcja przez nas wykupiona. W momencie, kiedy ktoś pracujący w firmie CertiK znajdzie jakąś, jakiś błąd, jakąś wadę w naszym projekcie, to automatycznie w czasie rzeczywistym dostaje pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Tyle zostaje przelane na, na jego portfel, jeżeli znajdzie taką, tak, taki błąd w naszym systemie. A mamy trzydzieści smart kontraktów, siedem tysięcy dwieście linii kodu, więc było co sprawdzać, jest dalej co sprawdzać, nad czym czuwać i znaleźliśmy się w takim top dziesięć najbardziej bezpiecznych, najwyżej ocenianych przez firmę CertiK projektów, e, które chodzą na, na blockchain. Także myślę, że, że po tym półtora rocznym ponad mm, doświadczeniu naszym w, w Web trzy, no to jest to na, na pewno sukces. Możemy się, możemy się tutaj czuć bezpiecznie. I co ciekawe, dzisiaj akurat tak, upływa sześćset jeden dni od momentu założenia naszego, naszego projektu, naszego dao. Tak jak mówiłem, blisko dwadzieścia siedem tysięcy inwestorów jest, jest w naszym projekcie. Wypłacono na tę chwilę ponad trzydzieści dwa miliony prowizji. I uwaga, mamy zero wierzytelności, zero zadłużenia. Kontrakt jest bezterminowy, audytowani jesteśmy ca- cały czas przez, przez firmę CertiK, także same, same dobre newsy. Jest super czas, wpisujemy się w ten, ten mega trend, o którym wszyscy piszą, mówią i jest też oczywiście zespół, który postanowił nie tylko spotykać się w, przez internet, przez Zoomy, ale też i w realu. W listopadzie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku mała grupka dwudziestu pięciu inwestorów spotkała się w Cape Town, R P A. A później pojechaliśmy do Tajlandii w maju dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. W styczniu spotkaliśmy się też w Polsce.
w takiej grupie dwudziestu osób. No i w listopadzie byliśmy w Dubaju na takim pierwszym oficjalnym summicie METFI, Ocean Summit. Tam bardzo fajnie spędziliśmy czas, bawiliśmy się, ale też był i czas na, na szkolenie. Już postanowiliśmy, że w maju tego roku spotkamy się ponownie w Stambule, w Turcji. Zapraszamy wszystkich, którzy chcą wziąć udział w tym naszym summicie. Drugi oficjalny summit, zlot naszych inwestorów. Na pewno, na pewno będzie równie ciekawie, atrakcyjnie jak, jak w Dubaju. No i cóż, myślę, że bardzo ważne jest zaufanie i odwaga przy podejmowaniu decyzji, jeśli chodzi o inwestowanie. Jeżeli już decyzja jest na tak, no to trzeba się trochę pouczyć, bo warto. Wiedza to, to klucz do sukcesu. No i cierpliwość, bo to nie jest krótki dystans, to nie są shorty jak na kryptowalucie. Dzisiaj tanio kupił, jutro drogo sprzedał. Ryzyko, adrenalina, nie. Tutaj, tutaj nie ma czegoś takiego. To jest raczej dłuższy dystans, półmaraton, maraton. A że warto się uczyć, czytać, uczyć się od najlepszych. Zapraszamy na, na nasze strony, które są po polsku, po angielsku, no i do lektury książki choćby Roberta Kiyosaki. Warto też wrócić do osoby, która cię zaprosiła, żeby jakby sfinalizować, no, podjąć, podjąć decyzję na tak czy nie. Dzięki za uwagę i zapraszam do pytań.